Ewangelia według Mateusza, rozdział ósmy, część pierwsza. A gdy zstąpił z góry, poszło za nim wielkie mnóstwo ludu. I oto trędowaty, przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. I rzekł mu Jezus: Bacz, abyś nikomu nie mówił, lecz idź, ukaż się kapłanowi i ofiaruj nakazany przez Mojżesza dar na świadectwo dla nich. Trąd jest straszną chorobą. Stopniowo niszczy ciało człowieka, odpadają różne części, na przykład palce, uszy, nos. W końcu człowiek umiera. W tym czasie nie było żadnego lekarstwa na trąd. Jedynym sposobem, żeby ta choroba się nie szerzyła, było oddzielenie chorych od zdrowych. Chorzy mieli obowiązek trzymać się z daleka, ostrzegać, że są chorzy. Zdrowi mieli obowiązek trzymać się z daleka od chorych i pod żadnym pozorem ich nie dotykać. To było zapisane w prawie mojżeszowym. Ten chory wierzył, że Jezus może uzdrowić go z, z nieuleczalnej choroby. A Jezus, uzdrawiając go, złamał prawo mojżeszowe, bo dotknął go. Mojżesz też napisał, co trzeba zrobić, jeśli ktoś zostanie uzdrowiony z trądu, jakie dary miały być złożone w obecności kapłanów. No i ten przepis wydawał się bez sensu, bo w normalny sposób nikt nie mógł być uleczony z trądu. Ale jednak ten przepis był i uważano, że kiedy przyjdzie Mesjasz, to trędowaci będą uzdrowieni. Dlatego Jezus posłał tego trędowatego do kapłanów, żeby zobaczyli, że przychodzi Mesjasz. A gdy wszedł do Kafarnaum, przystąpił do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go.
A odpowiadając setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiony sługa mój. Bo i ja jestem człowiekiem podległym władzy i mam pod sobą żołnierzy i mówię temu idź, a idzie, innemu zaś przyjdź, a przychodzi, i słudze swemu czyń to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. A powiadam wam, że wielu przybędzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem i z Izaakiem i z Jakubem w Królestwie Niebios. A synowie Królestwa będą wyrzuceni do ciemności na zewnątrz. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I rzekł Jezus do setnika: idź, a jak uwierzyłeś, niech ci się stanie. I został uzdrowiony sługa w tej godzinie. Żydzi nie przestawali też z poganami. Nie wchodzili bez potrzeby do ich domów. Ten setnik zdawał sobie z tego sprawę i nie chciał, żeby Jezus miał w swojej społeczności kłopoty. Kiedy Jezus powiedział, że przyjdzie do poganina, to ci, którzy, go, którzy tego to słyszeli, musieli być zszokowani mniej więcej tak jak wtedy, kiedy dotknął trędowatego. Setnik uważał Jezusa za kogoś, kto może rozkazywać wszystkim i wszystkim chorobom, tak jak on może rozkazywać swoim żołnierzom. I Jezus uznał, że to jest wielka wiara, że to jest wiara, która otwiera drogę do Królestwa Niebios. A wielu Żydów, którzy też są wezwani do tego Królestwa i powinni wejść do niego w pierwszej kolejności, zostanie odrzuconych ze względu na niewiarę. A gdy Jezus wszedł do domu Piotra, ujrzał teściową jego leżącą w gorączce i dotknął się ręki jej i ustąpiła gorączka. Ona zaś wstała i posługiwała mu. A gdy nastał wieczór, przywieźli, przywiedli do niego wielu opętanych, a on wypędzał duchy słowem i uzdrawiał wszystkich, którzy się źle mieli. Aby się spełniło, co przepowiedziano przez Izajasza proroka mówiącego: On niemoce nasze wziął na siebie i choroby nasze poniósł. Skutkiem grzechu jest przekleństwo, któremu wszyscy podlegamy.
Dlatego chorujemy, dlatego też złe duchy mogą nas dręczyć. Jezus usuwał skutki tego przekleństwa i to miało też naprowadzać na myśl, że jest w stanie usunąć jego źródło, usunąć naszą winę.